Siemano, siemano, jestem vertez, ze mną jest Nondoran i Fajgrez, elo, elo!
Yo, hey, my brother.
Hejo, hejo.
Elo, elo! Słuchajcie, gramy tutaj w Golf with Your Friends na mapie Bouncy Castle, czyli z tego najnowszego DLC-ka, który tam niedawno wyszedł, ale z ustawieniami hokeja, czyli będziemy napierdzielali w hokej with your friendas, bananas and muchachoches.
Enemies. Enemies.
Enemy.
Enemies, enemies, dokładnie tak, także wiecie, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i bardzo ważna informacja teraz ode mnie, słuchajcie, to wlatuje na kanał vertez, czyli na kanał główny, ale nagramy zaraz po tym odcinku golfa na kanał Vertezyt, który już na was czeka.
Nie golfa.
Chwila, daj mi wytłumaczyć, daj mi wytłumaczyć.
Nie golfa. <laughs>
Ale że Golf with Your Friends, tak. Na kanał Vertezyt, który już teraz w tym momencie prawdopodobnie już tam jest na kanale. Będziecie mogli go obejrzeć, ale tam nie będziemy lecieli w hokeja, tak jak tutaj lecimy w hokeja, ale będziemy lecieli w koszykówkę with your bananas. Także słuchajcie,
O.
Jo.
very, very warto.
Oj, oj.
O shit.
A mi się udało.
Nie warto było.
<laughs> Holinone.
<laughs> Bo ty jesteś bananowy Andrzej. <laughs>
Czekaj, czy ja to zrobiłem good?
Dawajcie, dawajcie.
Ja pierdzielę.
O, ty filecie, kotlecie.
<laughs> On, zrobiłeś to najgorzej. Dawaj, odbij się od tego.
<laughs>
A, liczę, że się odbijesz od tego.
Yeah.
Od ziomka.
No, ja go wyliczyłem, ja go wyliczyłem. Także wiecie, łapeczkę w górę zostawcie grę, oczywiście na g2.com możecie kupić, link jest oczywiście w opisie. Oh yeah.
Uuu.
I to lecimy.
Takie dymzy. Takie dymzy. Tak, i wszystkie kanały wiadomo w opisie.
Oła.
O.
Nie, za daleko poleciałem.
Mówisz?
No.
Uuu. O ty!
Ja zawsze wpadam za bramkę, kolego.
Dobra, mam pomysł, jak to zrobić.
Tu kolei nie ma, co nie?
Lecę do śmieszkomobila. <laughs>
Jest kolizja, czy nie?
Ja pierdzielę.
Pęk, nie ma.
O.
Dobra.
Holin 3.
No nie mogę.
Oj, a Fajgrez już robi Holin 7. O, masz...
Dawaj, dawaj, Fajgrez, z całej siły.
Dobrze.
On mnie 3 razy zablokował i raz za bramkę wyleciałem.
<laughs> Coś tam Nondoran, że ty już zaraz, kurde, polecisz jakoś dobrze.
Za bramkę to najgorzej.
Za bramę, bo cię odholuję. No nie.
Tyryn, tyn, tyryn.
Pytum.
Myk.
Woo!
Nie, nie udało się.
Ale siadło.
Hole in 2.
Holin 2.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
No, ale koszykówka będzie trudniejsza. Nienawidzę koszykówki.
No.
Ja nie umiem nią grać. S? Aha.
Jupila.
Jak ty tam poleciałeś?
Potem.
Good question, my friend.
Kurde, nie przylukałem, ale widziałem, że da się tak zrobić. O! O, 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 o. O, shit, za mapę!
O, w trzech!
Za mapę!
W trzech! Elo w trzech. S was.
Za mapę poleciałem, kurwa.
O, partigiano.
No chyba sej...
<laughs>
<laughs> Nondoran into space!
Nie no.
<laughs>
Nondoran Space Program.
Tak.
O, jeez.
Ale se ponadrabiam teraz.
No, trochę tak. Który masz? Vertez?
Czech.
3. 35. O nie, koktajl. Oj, dobra.
<laughs> W stegnie na plaży.
Ale wyszedłem ze słowa na K w koktajl.
No.
<laughs>
Koktajl. <laughs>
Koszykówka. O.
Dobra.
O.
7, wow.
Dobrze. Dobrze. <laughs>
Pamiętacie jeszcze?
Nie.
Te ścieżki tam, które będą?
O kurde, nie.
O kurde, oczywiście.
Ała, to oni zepchnęli mnie.
O!
Ała, mnie też. Wszystkich chyba zepchnęli teraz.
No, no, no.
Ale co to jest za rampa w ogóle? Ty.
Buongiornosy. O, shit.
Ty, nie da się wyskoczyć tam przez to, że jesteśmy krążkami.
Nie.
Trzeba środkiem lecieć.
No, niedobrze. Very not good.
Thank you for the information.
O, co jest?
Chyba.
O, jeez. O, come on.
Bo może z bliska spróbuję.
O, shit. Oh, man.
O.
Co się dzieje?
Nie, z bliska da się.
Tak, czekaj, próbuję z daleka i tak czy siak. Okej, rozumiem, bo mnie zblokowało coś. O kurde.
O nie, za bramkę poleciałem. Dobra, nie. Jednak nie.
Dobra, podlecę na blisko.
6. 6.
Dobra.
No, udało mi się nadrobić was. Jej.
Ja mam 7 aktualnie.
Jej.
Dawaj w jednym.
O nie!
Da się w jednym. Aj.
O nie, grawitacja, kalkulacja, YouTube demonetyzacja.
Dawaj. <laughs>
No.
<laughs>
Oj. Oj, fajges, fajges.
O, come on.
On jest jeszcze przy początku, żeby tak jakbyś wiedział.
Co jest?
Nie wiem, czemu on usilnie próbuje środkiem polecieć.
A da się inaczej?
Tak?
Czy ty lecisz pod mapą? U mnie jesteś pod mapą, ale dobra.
A, Run of Strong.
O!
O no.
O! <laughs> Why you do this?
Easy, jestem pierwszy. Jestem pierwszy, jest łatwo.
O.
Shit.
Aha.
<laughs> Zrobiłem to samo, no masz. <laughs> Jak ty się odbić, co? Jak ty to zrobiłeś, Vertez?
Nie wiem, tu jakoś magicznie to zadziałało.
No. Stój, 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 stój.
Ty
Kurczaku.
Koktajlu.
kurczaku kombajnie wytworzony z
<laughs> Kranu.
Andrzeja.
Będziesz się mienił Andrzejem.
Czemu chcesz ze mnie Andrzeja zrobić? I czemu ja nie wpadłem tam, gdzie chciałem?
O, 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 o.
Do wody, do wody, do wody. O, prawie utknąłem na górze. Siemanko.
U.
O, udało mi się.
Shit.
Ty patera. Snajper.
Jej.
I?
O! O, ho, ho, ho!
Ale wleciał.
Noise, noise. Od boku.
O kurwa. <laughs> To siadło.
Ty, ja się czuję oszukany, ja jedyny w trzech.
No.
O kurde.
O jeez.
Ale to nie będzie aż takie trudne. Już tu
O, cholera!
Co? Jak?
No nie, no nie wierzę w chłopa.
Jak raz ta mapa oddała.
Ale ta mapa nie jest aż taka ciężka w tej wersji.
No zobaczysz na Fajgreza.
<laughs> Dzięki.
No to trzeba pomału, fajnie jest. Albo szybko, z całej siły.
Wolę się pomału.
O kurde, ale to porobiliśmy.
No.
Dobrze, dobrze.
Ale hole in one, wow.
Elo, elo 3, 1, 4.
Ładnie, ładnie.
No kurde.
O nie, ta mapa mnie nienawidzi.
Holin 2.
Spadaj.
O.
Ha, jest.
No.
Nie no, ja się czuję oszukany na tej grze, <laughs> naprawdę.
<laughs>
Bocian.
Wy tu liczycie jakoś te, jak to leci, czy?
Nie.
Nie, ja zestrzeliłem.
Na farcie poleciałem.
Randomowo, randomowo.
I je. <laughs> Bocian.
No masz.
Bocian kanapka.
Ja tu też zawsze staram się na farcie po prostu, a mi zawsze mnie te kołki blokują jedne.
Bo one nie są zdecydowanie na farcie.
Sentne.
Ten co Fajgreza odpalił.
<laughs> Dzięki.
<laughs>
Czuję się jak rakieta teraz. No nie!
My. O kurde, tu się wbić.
Combine.
Jej.
Cześć!
Nie! Nie!
O nie, najgorzej. No to powodzonka. Daj w jednym.
Son of a bitch!
Powodzonka.
O nie!
Dobra, to jest impostor.
<laughs> O Jesus, nie można mocno.
Powodzonka, powodzonka.
Teraz to już za późno. Po rundzie.
Not mocno, not mocno.
Just bananas.
Kurde, co za oszukane tekstury normalnie powiem. <laughs>
3, 3,
Gra jest
Jesus.
5.
oszukana. Czemu mnie tak słabo wywaliło to?
Okej. No bo to tak, wiesz, te krążki inaczej trochę działają.
Serio, mnie młotek pizgnął i ja wracam na dół.
I udało się. Polecam tą drogę, Vertez.
Co?
No tą drogę, co tam.
Aha. No i jeszcze mnie odbił.
Taką najzwyklejszą, czy...
No ja we trzech jestem. Nie, ja odbiłem się od ściany i tam poleciałem, bo tam to jest dosyć wysoko chyba. Ta ścianka, żeby cię złapać.
Ale że powietrzem przeleciałeś? O taka.
No, no, no.
Shit, nie.
Tylko nie, ja po prostu z tej pozycji mniej więcej co ty jesteś, jak zobaczysz, że jest powietrze, to tak prawie na maksa strzeliłem chyba. O.
Oho.
XD, to mnie inaczej robił.
Chyba jak się zatrzymał.
Ja tam nie dolecę. Dobra, trudno. O, tu są młoty.
No.
<laughs>
O, i on se tu przelatuje i ja 3 razy musiałem ruszyć, nie?
No ładnie, no ładnie. Ty, Dondora, co ty za fazę trójek wszedłeś?
A nie wiem, a tak jakoś.
Serio? Nie lubię tej gry.
Dobrze, że się odbiłem.
Ja nie wiem, dlaczego ja tu gram.
O, prawie prosto przeleciałem.
Nie mów mi, że wypadnę.
O, Jesus.
Okej. Widzę, że też tą drogą.
<laughs> Tak. O! Bitch. <laughs>
No, nie.
O nie! Dobra, trudno.
No. Dobrze.
Masz mnie nie bronić, gościu.
Oszukany pan został.
Dobra.
On tak lubi w niespodziewanym momencie wrócić.
<laughs> Masz mnie bronić.
No, no, no. Ale wszyscy wkręci teraz.
<laughs> Tak.
Don't protect me. Co jest?
O nie, tu mogą być inaczej TTT.
Aha.
Kruty. O, ale udało mi się na maksa. Strzeliłem i mi się udało.
O! Minimalnie.
Ajajaj.
Serio? Tę łapę ma taką, kurde, że ja przeleciałem.
Dobra.
A, idź pan.
Dobra, dobra, dobra. I don't trust him. Kurde, będę musiał nadrobić sporo.
O kurde. Tu trzeba dosyć blisko, żeby dolecieć. No, ty masz dobrze, Fajgrez.
Ten, co zbaguje każdą grę. A nie chcą mnie na testera nigdzie przyjąć.
Kurde, no.
Bez kitu, pozgłaszałem się do paru firm.
Nie wiem.
Halo, da testera. Nie, dobry, dobry. A oni, <laughs> hehe, nie.
Czemu wy tak blisko macie tak fajnie?
Wy macie taką samą pozycję aktualnie.
No ta, ale ja tam musiałem dolecieć jeszcze jednym strzałem, no nie? Najgorzej. W ilu Fajgrez? Trzech?
Nie wiem. Nie.
Uuu. Dobra, to wam też nie najlepiej poszło.
Trzech.
No. Oh man. Prepare for this.
Hu,
O nie, tak blisko.
A jednak tak daleko.
Obronił mnie. Dziot.
Dobry, dobry. O, kaczka.
Goose.
Dzięki, dzięki.
Simulator.
Guz, guz, dak.
I akurat G masz tam naprzeciwko, widzisz? A się wpasowałeś.
No.
<laughs>
Czemu tak? Czemu nie mogę tego przelecieć?
Honk, honk.
Czemu ty zawsze robisz to?
<laughs>
To jest magia tej mapy. Ty zawsze tutaj tracisz, nie?
Ale kurde, czemu wy to za pierwszym razem przelecieliście, a ja nie mogę, no.
Bo ty timingu nie wyczuwasz.
Ja nie wiem.
Ale ja na maksa daję, no nie? Dobra, rąbać to. Stracę trochę, ale nie. Inaczej nie przelecę tego.
I patrz,
Nie no. Aha!
<laughs> i się zbugował, nie?
<laughs> Ale to było złolskie.
<laughs>
I pa, broń go teraz, pa.
O, jakby obronił, to by cofnęło. Do wody.
Nie, nie ma takiego bronienia.
<laughs> No ładnie.
Jezus, no to ponadrabialiście teraz.
Broń mnie. Mam... <clears throat> Czekaj, broń mnie. Przed czym? Przed tym, co ci zrobię, jak mnie nie puścisz. Ty, pa, jak mi się fajnie udało. Cześć, Nondoran.
O, ja mi się nie udało wcale.
Gdzie tu się idzie teraz?
No nie.
Tam. O no i wciul.
Nic nie zyskałem na tym.
O, hehe, w czterech.
Brawo.
Nice.
Winszuję, gratuluję.
Winszuję, gratuluję, to będziesz miał najwyżej w pięciu. Chyba że walniesz coś.
<laughs> Widziałeś to? Jak ładnie?
Tak, walnąłeś, ale dobrze.
W bramkę.
O!
A ten, co między nogami przeleciał.
Dobrze.
Cheater.
Cheater Engine.
O, ja mam dobrą liczbę, ja już nie chcę więcej.
O!
Pamiętacie?
Niezbyt właśnie.
Czekaj. To było w lewo i potem była pineska chyba.
Zaczynało się od którego?
Albo ciastek.
Wydaje mi się, że pierwsze było to.
Mówisz?
I to lecę!
Oj, nie, nie, nie.
Czyli jeden.
Środek. Stąd w ogóle dolecimy?
<laughs> Nie.
Co my teraz zrobimy?
Będziemy płakać. O, nie! Na ostatnim pikselu.
Środkowy też da się. Środkowy też cię utrzyma.
Shit.
O nie! Nie doleciałem. Doleciałeś tam, vertez?
Tak.
Serio?
Wow. No dobra, ja nie mogę. No.
Dobra, ja już w dołku.
No, co jest?
Ja się na ostatnim pikselu wcześniej zatrzymałem.
<laughs>
Ta dzisiaj mnie mapa troluje po prostu, no.
Mnie wyniosło poza mapę, no szkur!
No patrz!
Akurat Fajgreza zaobserwowałem. Teraz tam do rana. Sorry, mam... Przynoszę wam pecha. O, jednak Fajgrezowi nie przyniosłem pecha.
Dziękuję bardzo.
Nie całej siły.
Musisz do przodu trochę. <laughs> Do przodu musisz się o ten jeden dzyndzel przesunąć. Bo ci ten helikopter nie pomaga.
Tak. Bo on wiruje w dół zamiast w górę.
Połowę. Połowę jeden.
Lżej! Musisz lżej! O, co się dzieje?
Leżej, leżej mocniej.
Nie da się mocniej leżeć. Co się z Nondoranem stało?
Aha! Fajnie, zbugowałem się.
Dobra. On się skaczkował.
Wciśnij R. O nie, to nie zadziała.
Super.
No to rip Nondoran.
No to autostroke.
Możesz pospamić R.
Nie mogę nic zrobić. O, dobra.
O.
Ale to już było ostatni.
O, no to fajnie.
To... O nie!
Super.
<laughs> No ładnie.
Dobra, to już
Nie no.
Ale co się dzisiaj dzieje z naszymi wymiankami tutaj na podium?
wiadomo, kto to wygra. No nie, no ta gra jest do kitu. <laughs> Nie lubię tej gry.
<laughs> Bo ta mapa, ona sobie wybiera, kto ma faworyzację danego dnia, słuchajcie.
No!
Jeszcze out of stroke, taki zły.
Nie wierzę.
What happened?
O.
No nie wierzę w tę grę.
Nieźle się cofnąłeś.
Ty dziodu. <laughs>
I żegnaj, muszę nadrobić, sorry.
Tak mnie w locie zatrzymał, dziodu.
Wybacz.
O shit.
I have a high ground.
Anakin! <laughs>
Jej.
<laughs> Jej.
Trzech.
Uff.
Nie, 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 nie.
Ohoho! Ale mu strzeliłem petardę bombę ogłuszacza Fajgreza.
Oho! No nie.
<laughs>
W ilu, vertez?
A wiesz co, nie zwracam uwagi. Tak szczerze. Fajgrez, oto twoja chwila prawdy. Czy zrobisz to co ja, czy walniesz po prostu w czuba? O, walnął w czuba i mu wyszło. O kurde.
Szkoda, że mi tak na początku nie
<laughs>
Nice.
wychodzi. Ty widzisz to? W 8.
Ja w 6.
Ja muszę trochę nadrobić. No nie, w ostatnim... Dobra, teraz nie nadrobię, nie ma szans.
No.
To jest ostatni dołek, a on...
Spokojnie, jest jeszcze pan kapitan bramkarz.
Czemu mi przesunęło w prawo?
No mnie też tak w prawo zniosło. A ciebie? Ciebie pewnie nie.
Tak, zniosło. Też.
Okej.
No.
Uuuu, kapitan Jack Andrzej.
Polecam wam do wody po prostu trochę.
Mhm.
No nie no, bez szans na nadrobienie, za późno. To vertez wygrywa.
Nie, no ja.
Ja! Woo!
Jej, brawo!
Udało się osiągnięcie Bouncing on Ice! Jest osiągnięcie za hokej!
Co?
+1 też dostałem.
Czemu osiągnięcie Bouncing on Ice? Przecież to nie było.
No bo...
To nieważne, może jak ktoś kminił, to był po głębszym.
Bananas.
No. I to dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli ten odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Zapraszam również na mój kanał vertez. Ty to ten wiecie, ten najnowszy. Subujcie koniecznie i obserwujcie, dzwoneczkujcie ten też, subujcie, bo to wszędzie, wszędzie u mnie impreza. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne. No i co, tam zagramy sobie w golfika koszykóweczkę. Także zapraszam i do następnego.
Dymy!
Na razie, cześć, żółwik, yo!
Bajo!
Woo!